Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was na 8 porad, jak utrzymać wagę po diecie, jak uniknąć efektu jojo. Zacznijmy od tego, że ten film nagrywam około rok po tym, jak schudłam w miesiąc 4 kg. Jeżeli widziałyście ten film, to wiecie, o co chodzi. Jeżeli nie, to serdecznie zapraszam Was na mój kanał. Tam właśnie jest film o mojej diecie, o tym, jak schudnąć skutecznie, szybko i bez głodu. Przynajmniej ja tak schudłam i przez rok utrzymuje się waga u mnie na stałym poziomie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądałam przed, jak wyglądałam po, to tam właśnie w tamtym filmie są dwa linki do dwóch filmów z porównaniem mojej sylwetki sprzed i po diecie. Jeżeli chcecie zobaczyć, czy faktycznie tego efektu jojo nie było, to zaglądnijcie na mój kanał. Ja publikuję mniej więcej 8 do 12 filmów miesięcznie, także całkiem sporo, więc będziecie też widziały, czy ten efekt jojo się pojawiał, czy nie. Nie pojawiał się, bo się ważyłam. Także zapraszam Was na właśnie takie 8 moich zasad, mój sposób na to, żeby po diecie faktycznie nie wrócić do poprzedniej wagi, bądź nawet jeszcze nie przytyć bardziej. 1. Jest to podstawa. To jest dobór odpowiedniej diety. Często jest tak, wiem to ze swojego doświadczenia, czy z doświadczenia moich koleżanek, gdzie żyłam, wychowywałam się w takich czasach, gdzie odchudzanie się było bardzo modne, większość dziewcząt się odchudzała. Zazwyczaj wygląda to tak, że wiecie, jak macie parę kilo do schudnięcia, to chciałoby się schudnąć już, teraz, natychmiast. Nie za pół roku, nie za rok, tylko za miesiąc to już jest tak maks. I każdy sobie szuka takiej diety, żeby ten efekt był szybszy. Z mojego doświadczenia i z moich obserwacji wynika, że im szybszy jest efekt, tym efekt jojo jest też szybszy. Niestety te wszystkie diety, przynajmniej tak jak mówię z moich obserwacji, tutaj jestem ciekawa Waszych obserwacji, zapraszam do komentarzy, wynika, że jeżeli dieta jest taka, wiecie, radykalna, wyniszczająca z dnia na dzień, z bardzo dużą redukcją kaloryczności posiłków, czy bardzo dużym wysiłkiem siłowym, to ona jednak na dłuższą metę się nie sprawdzi. Wiecie, dochodzicie do tej swojej idealnej wagi na przykład faktycznie w krótkim okresie czasu i wtedy następuje, no nie wiem, ja tak miałam taki klik, osiągnęłam to, co miałam osiągnąć, pora na nagrodę. No a wiecie, nagrodą jest pozwolenie sobie na zjedzenie tego wszystkiego, czego nie jadłam w trakcie diety, bo się odchudzałam. Teraz mam nagrodę, mogę więc zjeść więcej. No i się zaczyna błędne koło, więc znowu się zaczyna nabierać na wadze, no bo jak się już zacznie to nagradzanie, to jest to nagradzanie bardzo trudno sobie później uciąć. Dlatego uważam, że przede wszystkim powinna być odpowiednio dobrana dieta. Jeżeli mam do schudnięcia, tak jak ja miałam, około 4 kg, to dieta, którą ja sobie wtedy założyłam, którą wówczas zastosowałam, jest dietą odpowiednią. Jest to dieta 1500 kalorii, przy czym oczywiście wiem, że się mówi kilokalorii, ale nie znam nikogo, kto by się posługiwał w moim otoczeniu tym określeniem. Wszyscy mówią kalorii, więc ja również będę mówiła dzisiaj kalorii. Dlaczego liczę kalorie? Bo tutaj pod tamtym filmem też się pojawiły uwagi, że nie trzeba. Nie wiem. Moim zdaniem trzeba, bo załóżmy jajka są zdrowe, tak, ale jedno jajko ma od 80 do 100 kalorii w 100 gramach. Więc jeżeli zjemy ich 20, to na oko zjemy 2000 kalorii, tak? Jeżeli ich zjemy 40, to zjemy 4000. I mi się wydaje, że przy tych 4000 to choćby nie wiem co, to i tak przytyjemy. Jakby zdrowe te jajka nie były. Zresztą nie wiem, jak ktoś jest w stanie zjeść 40 jajek, no ja nie jestem w stanie. W każdym razie uważam, że jeżeli chodzi o kaloryczność, ja się wszędzie opieram na kaloryczności. Jest to dla mnie najbardziej sprawdzony sposób, najbardziej skuteczny. To nie redukowałabym, słuchajcie, więcej niż 50% tego, co zjadam dziennie. Czyli wyliczacie sobie, ile mniej więcej zjadacie dziennie, powiedzmy w przekroju tygodniowym kalorii. Jeżeli wychodzi, załóżmy, 3-4 tysiące, no to dieta na pewno nie mniej niż 1500 kalorii, moim zdaniem. Zresztą nawet poniżej 1500 nigdy bym nie schodziła. 1300 to już jest takie absolutne minimum, dlatego że organizm po prostu jest bardzo głodny, nie dostaje tyle energii, ile dostawał do tej pory, jest przyzwyczajony do czego innego i jest to wielki szok i zazwyczaj po takim szoku, bo wy się możecie do tego zmusić, wy to możecie zrobić, no to później niestety, ale jest i odbicie. Dlatego dobrze zbilansowana dieta, podczas której się przestawicie i nie będziecie odczuwać głodu, nie będzie dla waszego organizmu, dla waszego mózgu dużym dyskomfortem, nie będzie efektu tego jojo tak bardzo, że tak powiem, prowokować, bo tak naprawdę jeżeli dojdziecie do tego punktu i będziecie chciały sobie przydzielić nagrodę, to ta nagroda nie będzie musiała być zbyt duża, no bo nie będziecie takie wygłodniałe i wyczekane, żeby coś tam pochłonąć. Więc w momencie, kiedy moim zdaniem zrzucacie duże ilości kilogramów, to warto naprawdę dobrze dobrać dietę, nawet wybrać się do dietetyka i zrobić to z głową i z rozsądkiem.
Po drugie, w czasie diety piłam 2 litry wody, powiedzmy płynów dziennie, płynów, bo to nie tylko wodę, wliczałam w to również herbatę, nie wliczałam kawy, no bo tutaj już jest, że tak powiem, większa rozterka, co z tym piciem wody. Myślę, że nagram Wam też oddzielny odcinek o tym, jak pić więcej wody, czego tak naprawdę pić więcej i jak to się przekłada na organizm. Natomiast ja w tamtej diecie tak założyłam i słuchajcie, utrzymałam to. Naprawdę cały rok piję teraz nawet i więcej, bo około 2,5 litra. I jeżeli nie wypiję takiej dawki, czyli jeżeli gdzieś tam wychodzę spoza rutyny, to mam wielkie pragnienie. Bardzo mi się chce pić, czego wcześniej nie było, bo wypijałam około litra płynów dziennie i nie odczuwałam w ogóle pragnienia. Natomiast teraz, kiedy piję więcej, teoretycznie, no powiedzmy, wypiję 1,5 litra, to przecież jestem nawodniona. No nie bardzo. Gdzieś ten organizm jednak przywykł, potrzebuje tej wody tyle i rzeczywiście to utrzymanie tego balansu, tego odpowiedniego nawodnienia sprawia, że gdzieś się mniej chce jeść, organizm tak nie woła, bo czasami, słuchajcie, to nie jest głód, to co czujecie, tylko to jest pragnienie, niekoniecznie objawiające się suchością w ustach. Czasami warto się zastanowić, kiedy ostatnio jadłam, aha, było to załóżmy godzinę temu, nie powinnam być teraz głodna, a odczuwam jakieś tam ssanie w żołądku, może warto wtedy się po prostu napić, bo się może okazać, że właśnie organizm żąda wody, a nie jedzenia. Po trzecie, po diecie i generalnie na stałe unikam napojów gazowanych. Zresztą ja przed dietą też unikałam, dlatego no, mówię tutaj też o tym dla tych osób, które gdzieś tam powiedzmy bardzo lubią napoje gazowane i do tej pory stanowią spory udział w ich spożyciu płynów. Napoje gazowane typu oczywiście Coca-Cola, ale wchodzi też Coca-Cola Zero. Poczytajcie sobie na temat słodzika, który się wykorzystuje, zastępując cukier w Coca-Coli Zero i tego typu napojach. Jest on bardzo niezdrowy. Także to też może zaburzać równowagę naszego organizmu, bo tak naprawdę chodzi tutaj o uzyskanie tej równowagi. Wszelkie też napoje gazowane, przynajmniej u mnie, wzmagają apetyt. Także wiecie, jak wypiję nawet wodę gazowaną, gdzie to nie jest słodzone ani nic, to jednak nie wiem, w jaki sposób ten żołądek jest podrażniony, pobudzony i szybciej się robię głodna. Dlatego też unikam napoi gazowanych. Powiem Wam szczególnie szczerze też, że nie przepadam za wszelkimi napojami gazowanymi tak po prostu sama z siebie. Bardzo rzadko mam na nie ochotę. Jak mam ochotę, to sobie pozwalam i piję maksimum, czyli szklankę, bo więcej nie jestem w stanie. Tak po prostu mam. To jest też kwestia przyzwyczajenia, to jest też kwestia nawyków. To wszystko można sobie wypracować.
Także mówię tutaj o unikaniu napojów właśnie gazowanych, napojów właśnie typu zero, gdzie ten cukier jest zastępowany czymś innym. Sprawdźcie sobie czym, poczytajcie na tym, czym jest, bo czasami jest to dużo mniej zdrowe, już abstrahując od wagi, od kalorii, niż cukier. Nie piję również soków, ja też za sokami nie przepadam. Także jest to też taki powód, że ja nie przepadam za sokami, więc piję je bardzo rzadko. Piję herbatę, tak, piję również herbatę słodzoną, natomiast nie piję tej słodzonej herbaty jakoś dużo, może jedną, dwie herbaty słodzone dziennie. Kawę piję nadal, ale kawę piję niesłodzoną, gorzką. Przełożyłam się całkowicie właśnie na taką. Czwarta zasada. Nie wykluczyłam i nie unikam słodyczy. Moim zdaniem żyjemy tylko raz i ograniczanie czegoś, na co mam ochotę, gdzieś tak wiecie, radykalnie, długoterminowo, czyli nie wiem, do końca życia, jest dla mnie niewygodne, nie widzę w tym większego sensu. Tak, jem słodycze, jem to, co lubię, natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że niestety, ale słodycze nie są dobre ani dla mojego zdrowia, ani dla mojej sylwetki, dlatego ograniczam ich ilość. Także nie ma tak, że zjem całą tabliczkę czekolady, co mi się gdzieś tam zdarzało, czy całą paczkę chipsów. Jednak się ograniczam. Jeżeli potrzebuję się, że <laughs> tak powiem brzydko, dopchać, no to wtedy wchodzą jakieś, wiadomo, owoce czy jogurty, coś takiego, co też jest słodkie, ale nie jest na przykład ciasteczkiem czy czekoladką. Ja powiem Wam szczerze, że miałam taki okres w życiu, że nie jadłam tych słodyczy i faktycznie nie czułam tej potrzeby. Zapraszam Was też na film, jest na moim kanale odnośnie anoreksji. Tam też jest taka historia, powiedzmy, odżywiania się mojego takiego bardzo zdrowego. Nie jadłam, nie odczuwałam wówczas potrzeby, natomiast teraz, kiedy mam małe dzieci, gdzieś potrzebuję więcej tej energii i te słodycze są też dla mnie taką nagrodą, że przetrwałam cały dzień. Nie widzę potrzeby, żeby sobie ich zupełnie odmawiać. Myślę, że też jak sobie odmawiamy czegoś, na co mamy wielką ochotę, a moglibyśmy to mieć czy to zjeść, na dłuższą metę sprawia, że jesteśmy nieszczęśliwi, no a człowiek nieszczęśliwy prędzej czy później się złamie. No i wtedy się pojawia, tak jak w wypadku nagradzania, taka zbyt duża ilość tego wszystkiego naraz. Ciężko jest wtedy wrócić z powrotem do równowagi, jeżeli się tego nie zrobi w odpowiednim czasie, no to dieta od początku. Dlatego jem tylko w jakichś takich mniejszych ilościach, przeliczanych powiedzmy też na kalorie, żeby te 2300 do 2500 tysiąca kalorii dziennie, bo mniej więcej takiego zapotrzebowania pilnuję, żeby to zapotrzebowanie zaspokajać, żeby się wymieścić i żeby te słodycze nie stanowiły więcej niż 20 do 25% tego dziennego zapotrzebowania. Wiadomo, nie codziennie, ale kiedy mam większą ochotę, no to wtedy mniej więcej tyle. Piąte, jeżeli ćwiczyłaś w trakcie diety, uprawiałaś jakiś rodzaj sportu czy ruchu, to należy to kontynuować. Dlatego, że organizm też już przywykł do tego, że ma większe zapotrzebowanie na energię, no bo był ruch. Więc myślę, że jeżeli powiedzmy po diecie no nie jesteśmy już w stanie tak dużej ilości ruchu zapewnić, to jednak jakiś tam ruch pozostawić, czy spacery, czy jazdę na rowerze, nawet tylko w tym okresie letnim, kiedy jest to możliwe, jeżeli w zimie nie ma takiej opcji, bo ja na przykład zimą nie bardzo poza sprzątaniem mam jakiś <laughs> inny rodzaj ruchu, ewentualnie gonienie za dziećmi po śniegu, na nartach nie jeżdżę, na siłownię nie chodzę, natomiast staram się jakiś tam ruch dalej utrzymywać, no po prostu więcej sprzątam, no i tyle. Natomiast chodzi to też o to, że w trakcie diety zwiększyło się zapotrzebowanie na kalorie przez to, że został dodany ruch, więc ten ruch też jest potrzebny, żeby to, rozumiecie, podtrzymać tą ilość kalorii spożywaną dziennie. A druga sprawa, pomaga też w trawieniu, w metabolizmie. Ruch jest nam po prostu potrzebny i jest elementem zdrowej diety, dlatego myślę, że jeżeli się nie da w pełni ruchu zatrzymać tego, który był w trakcie diety, to jakąś część na pewno należy. W innym wypadku podejrzewam, że ten efekt jojo dosyć szybko się pojawi. Po szóste, i jest to również jeden element właśnie z mojej diety, jedz w stałych porach i nie dopuszczaj do wilczego głodu. Są różne opinie na ten temat. Stałe pory to nie znaczy, że zawsze, nie wiem, co 2-3 godziny, ale chodzi o to, że organizm się dopasowuje do pewnego rytmu. Jeżeli macie dzieci, urodziłyście dzieci, to pewnie czytałyście albo słyszałyście takie rady, że jak macie małe dziecko, to trzeba, żeby ono się poprawnie rozwijało, żeby było spokojne, żeby gdzieś tam czuło się bezpiecznie, to trzeba mu zapewnić stały rytm dnia. Czyli na przykład wstajemy o 8, potem jemy śniadanko, potem idziemy na spacerek, potem jemy obiadek i tak dalej, i tak dalej. I wtedy to dziecko jest takie, wiecie, zaopiekowane. Jeżeli to działa na dzieci, to czemu nie działa na nas? My tak naprawdę, nawet jak sobie z tego nie zdajemy sprawy, to żyjemy w jakimś konkretnym rytmie. Wstajemy do pracy o danej porze, idziemy do pracy i ten rytm albo się powtarza w tych cyklach dziennych, albo tygodniowych, jak ktoś pracuje na zmiany. Gdzieś ten rytm jednak jest. Dlatego ja tutaj polecam generalnie wprowadzić sobie do swojego dnia rytm, żeby to był rytm. Bo wiecie, to jest tak, wstanę, a tak średnio mi się chce zjeść śniadanie, to nie zjem go o 8. Idę do pracy, Tam mam, wiecie, milion rzeczy, jest godzina 11 i ja już jestem tak głodna, tak wygłodniała, że jest mi wszystko jedno, co zjem i ile zjem. I wtedy się zaczyna problem. I najgorzej, jak jest właśnie duża przerwa w jedzeniu, czy między śniadaniem a obiadem, czy obiadem a kolacją. Jest nietypowa przerwa jak na wasz stały dzienny rytm, bo nie, znam osoby, które jedzą tylko 2 razy dziennie, mają dietę keto, najadają się tymi 2 posiłkami i naprawdę nie jedzą więcej niż 2 do 3 razy dziennie. Także znam takie osoby i świetnie funkcjonują i nic im się złego nie dzieje, tylko mają po prostu odpowiednio zbilansowaną dietę, także się czują się głodne w stałych porach i w stałych porach jedzą. Nie co 2-3 godziny, tylko na przykład co 6 albo 8. Chodzi tylko tutaj właśnie o te stałe pory. Wtedy organizm nie wariuje, nie zastanawia się, ej, co się stało, gdzie jest moje jedzenie, bo wtedy się pojawia taka potrzeba jakby kumulacji, bo a nuż znowu będę głodny, no i co wtedy? Więc muszę sobie teraz napchać więcej, najeść się więcej na zapas. Wiecie, mózg, gdzieś to wszystko działa tak poza świadomością. I mam wrażenie, no przynajmniej ze swoich obserwacji widzę, że jeżeli dopuszczę do takiej sytuacji, no to pojawia się ten wilczy głód i jem te rzeczy bardziej kaloryczne, jem tego wszystkiego więcej, bo gdzieś się potrzebuję, że tak powiem brzydko, napchać, odrobić te straty. Dlatego uważam, że właśnie stały rytm, stałe pory są bardzo dobre. Wtedy wiecie, kiedy mniej więcej będziecie głodne, tak jak ja miałam w wypadku dzieci. Do tej pory tak mam, słuchajcie. Patrzę, jest 8, jemy śniadanie. Patrzę, 11, to teraz będzie podwieczorek, znaczy wiecie, drugie śniadanie, o, nie podwieczorek. I jedzą mniej więcej regularnie co 2-3 godziny, w zależności od tego, jaki posiłek był poprzednio, ile się on też mniej więcej trawi, no bo wiecie, jak zje dziecko banana czy jabłko, no to nie będzie za 3 godziny głodne, tylko dużo, dużo szybciej. Natomiast ja im pilnuję tego rytmu i widzę, że nie ma żadnego problemu. Później nawet jak planujemy jakąś wycieczkę, wyjazd, cokolwiek, ja jestem spokojna, bo wiem, kiedy mniej więcej będą głodni, co im mniej więcej podać. Jak na przykład zjedzą jajka, to wiem, że 3 godziny wytrzymają i tak dalej. Więc stosuję tą zasadę na dzieciach, stosuję ją na sobie, na swojej rodzinie i naprawdę dobrze się to sprawdza. Nie odczuwamy wilczego głodu, mówię tutaj zespołowo, bo tak jak mówię, zespołowo ja to prowadzę, ja tym dyryguję i też pilnuję, żeby oni też nie mieli z tym problemu, także moje dzieci mają prawidłową wagę, odpowiednią do swojego wieku.
Ja nie tyję, czyli to po prostu działa. Siódme, że tak powiem, przykazanie. Jeżeli czujesz, że przybrałaś na wadze, to to sprawdź, bo wiecie co, czasami to jest tak, że nam się wydaje, że przybrałyśmy na wadze, a tak naprawdę, no jak to u kobiet, hormonalna zmiana w ciągu miesiąca, jesteśmy po prostu obrzmiałe z innych powodów, więc trzeba najpierw sprawdzić, czy w ogóle się faktycznie przybrało na wadze. Jeżeli tak, jak mi się to na przykład przydarzyło przy świętach Bożego Narodzenia, przybrałam 2 kg na wadze, to później przez jakieś 3 tygodnie stosowałam sobie dietę 1800 kalorii, czyli zeszłam o 500 do 700 kalorii z mojego standardowego zapotrzebowania, właśnie po to, żeby zrzucić ten nadmiar od razu. Także trzeba też, że tak powiem, od razu reagować, jak to jest kilogram, dwa, a nie jak już się nazbiera 10, bo wiadomo, że 10 jest już dużo trudniej zrzucić, czy nawet 6, czy 5, niż kilogram czy 2. Zajmuje to więcej czasu, jest też bardziej męczące dla organizmu, także polecam reagować od razu, albo wracając do diety, jeżeli gdzieś się nabrało tych kilogramów w dłuższym okresie czasu, albo właśnie przechodząc na taki ala detoks, powiedzmy ze zmniejszoną ilością kalorii, kiedy jadłam więcej, ale przez krótki okres czasu, bo to tak jakby wszystko się jeszcze nie wchłonęło, część jest jeszcze odłożona w jelitach, więc ten organizm trzeba troszeczkę oczyścić i wtedy wracamy do równowagi. I ostatni punkt, w mojej ocenie gwarancją utrzymania wagi jest zmiana sposobu, stylu odżywiania życia. Wiecie, to nie o to chodzi, żeby zmieniać wszystko. Natomiast chodzi o to, żeby powrót do normalności był nową normalnością. Czyli jeżeli przed dietą, załóżmy, jadłam mało wartościowych posiłków, jadłam chipsy, czekoladę i to stanowiło 70% mojego zapotrzebowania na kalorie, no to słuchajcie, po diecie trzeba by się już odżywiać zdrowiej, dlatego że jeżeli wrócę do tego samego, co robiłam przed dietą, to wrócę również do wagi. Także o to chodzi, że dieta nie powinna być tylko i wyłącznie takim, wiecie, przełomem na utratę wagi, ale też czymś, co zmieni nasze życie, nasze podejście do odżywiania, ten nasz styl i sprawi, że będziemy żyć zdrowiej, w związku z czym nie będziemy przybierać na wadze, bo załóżmy, jeżeli przed dietą jadłam 4000 kalorii dziennie, w trakcie diety 1500 i teraz znów będę jeść 4, no to nie ma siły, na pewno efekt jojo się pojawi. Natomiast jeżeli się tutaj ustatkuję, będę przestrzegać tych wszystkich zasad, które tutaj Wam podałam, to myślę, że efekt jojo się nie pojawi.
To było 8 moich rad. Zebrałam je po prostu w takich punktach. Zastanowiłam się, co wpłynęło na to utrzymanie tak naprawdę wagi. Mówię też na przykładzie koleżanek, które starały się schudnąć nieraz bardzo dużo, bo około 30 kg i mały się nie jednej diety, odchudzały się 20 lat i nigdy nie uzyskały swojej wagi docelowej, bo prędzej czy później pojawiał się efekt jojo i zazwyczaj było właśnie to spowodowane tym, że chciały bardzo szybko schudnąć. I stosowały diety bardzo radykalne, gdzie tak naprawdę po przeliczeniu kalorii, bo ta dieta się nazywała jakoś tam, słuchajcie, na przykład, nie wiem, załóżmy, nazywała się keto, ale jak przeliczyłam wszystkie kalorie, które ona teraz spożywa, to było to na przykład 1200. Więc jadła 4-5 tysięcy dziennie, a teraz je 1200. No to słuchajcie, to jest nierealne, żeby się później ten efekt jojo nie pojawił. Zresztą spójrzcie sobie też po tych gwiazdach, celebrytkach, które gdzieś tam napisały książkę o odchudzaniu. Tak naprawdę wiele z nich później wróciło do swojej wagi, na przykład Bosacka i też inne, to pewnie już widziałyście, że gdzieś ta waga jednak później z czasem wróciła. No wynika to właśnie z tego, że to schudnięcie było zbyt nagłe, organizm dostał zbyt dużego szoku i niestety coś tam poszło nie tak. Także polecam też takie zdroworozsądkowe podejście. Zastanówcie się, czy faktycznie trzeba chudnąć, bo to czasami to mamy tylko w głowie, a tak naprawdę nie jest nam to do niczego potrzebne. Ja wtedy schudłam dlatego, że przytyłam i po prostu się już nie mieściłam w swoje ubrania, a wymiana całej szafy to mi się średnio uśmiecha, średnio mi się opłaca, także cieszę się, że znów pasuje do moich ubrań i nie muszę niczego zmieniać. Jeżeli film Wam się podobał, to poproszę o łapki w górę. Zapraszam Was również do subskrypcji. Na moim kanale pojawiają się filmy o różnej tematyce. Myślę, że coś znajdziecie dla siebie. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i zapraszam na następne filmy. Do zobaczenia, pa!